Odbierz, to pilne.
Co się pali?
Zniknęły mi wszystkie zdjęcia z telefonu.
Jak zniknęły?
Ktoś je skopiował i usunął.
Masz kopię w chmurze.
Ktoś zmienił hasło.
Przyszły maile z resetem.
Tak, ale nie robiłam resetu.
To ktoś ma dostęp do twojej poczty.
Wiem, bo dostałam wiadomość na papierze pod drzwiami.
Co tam było?
Oddaj, co nie twoje.
Brzmi jak groźba.
A pod spodem godzina i miejsce.
Spotkanie.
Tak, dziś za 30 minut.
Nie idź tam sama.
Boję się, ale nie mam wyjścia.
Zawsze masz wyjście.
Jeśli nie pójdę, wyślą te zdjęcia do mojej pracy.
Co jest na zdjęciach?
Rzeczy prywatne, rodzinne, stare.
Mogą narobić szkód.
Wiem, dlatego proszę cię, chodź ze mną.
Już zakładam buty.
Miejsce to stary parking przy magazynach.
Tam nie ma kamer.
Wiem, pewnie dlatego wybrali to.
Weź powerbank i drugi telefon.
Spakowane.
Wysyłam ci swój live location.
Widzisz mnie na mapie.
Tak, podjeżdżam od strony stacji.
Jestem już przy bramie.
Widzisz kogoś?
Pusto i cicho.
Podejdź tylko pod światło.
Stoję pod lampą.
Trzymaj telefon w ręku.
Przyszła kolejna kartka przyklejona do znaku.
Co pisze?
Obróć się powoli.
Obracasz się?
Tak, ale nikogo.
Może obserwują z daleka.
Słyszę brzęk kluczy.
Skąd?
Z magazynu numer 3.
Nie zbliżaj się.
Drzwi się uchylają.
Jestem 200 metrów od ciebie.
Wchodzę na metr i wołam.
Ostrożnie.
Ktoś wyszeptał moje imię.
Rozpoznajesz głos.
Brzmi jak ja.
Jak to, jak ty?
Z magazynu dobiega mój własny głos z nagrania.
To przynęta.
Na podłodze leży koperta z moim nazwiskiem.
Nie dotykaj.
Otworzyłam.
Co tam jest?
Pendrive i zdjęcie mojej klamki z odbiciem.
Znowu ten motyw z odbiciem.
Na odbiciu widać dwie osoby.
Maj.
Tylko że zdjęcie jest sprzed 5 minut.
A ja dopiero dojeżdżam.
Ktoś stoi za mną bardzo blisko.
Nie odwracaj się, idę do ciebie.
Napisał teraz: przestań kraść cudze wspomnienia.
O co chodzi z kradzieżą?
Te zdjęcia rodzinne nie były tylko moje.
Czyje były?
Twoje, sprzed lat, które usunąłeś z chmury.
Skąd je miałaś?
Zgrałam je kiedyś, myśląc, że cię uratują przed zapomnieniem.
To ty jesteś celem, a nie ofiarą.
Wiem, dlatego ten ktoś chce, żebym oddała pendrive.
Oddaj i wyjdź.
Położyłam go na progu.
Widzę cię, biegnę.
Drzwi zamknęły się same.
Zatrzymaj się.
Światło zgasło i słyszę nagranie, jak mówisz: odłóż, to nie twoje.
Ja tego nie nagrałem.
Właśnie dostałam nowe zdjęcie klamki.
Konanim.
3 odbicia w czapkach i podpis: już was mamy.